Witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię taki tester do płynu hamulcowego samochodowego lub motocyklowego marki Parkside z Lidla. Jest to model PBFT A1. Zapraszam do oglądania. Mamy 3 lata gwarancji, tak jak w większości urządzeń Parkside'a. Poza tym zauważyłem, że takie mierniki to chyba jest nowość teraz, szczególnie w Polsce. Nie widziałem ich wcześniej w Lidlu. Także przetestujemy sobie ten miernik. Baterie w zestawie. Producentem jest Owim. No i tutaj mamy miernik płynu hamulcowego, urządzenie pomiarowe do sprawdzenia koncentracji płynów wody w płynie hamulcowym. No właśnie, bo zacznijmy od tego, po co się sprawdza płyn hamulcowy. Ano sprawdza się dlatego, żeby tylko i wyłącznie, żeby płyn hamulcowy nam nie zamarzał w zimie szczególnie. Czyli sprawdza się jakby ilość wody w tym płynie hamulcowym. Jeżeli ta ilość wody jest za duża, tutaj ten miernik powinien nam tam pokazać czerwone, czy zaraz się dowiemy co. No i płyn jest do wymiany, tak? Trzeba wymienić, bo nie można tak jeździć, szczególnie w zimę, no bo rozsadzi nam pojemnik i cały układ, albo w ogóle nie zahamujemy, bo w przewodach będzie zamarznięty płyn. Także fajnie zainwestować w taki miernik. Kosztował on mnie 29,99, 30 zł bez jednego grosza. Także otwieramy, zobaczmy, co jest w środku. No i w środku mamy instrukcję obsługi oraz mamy w zestawie bateryjkę. Czyli tak, na początku, jeżeli włożymy baterię i włączymy go, to ma świecić na stałe dioda 0%, czyli tutaj ta, na samym początku, to ma świecić. Jeżeli będzie mrugać, tak, to znaczy, że jest słaba bateria i należy ją wymienić. Czyli jeżeli ta dioda tutaj zielona z 1,0% będzie stale świecić, możemy przeprowadzić pomiar. I teraz tak, jeżeli świecą wszystkie diody, czyli od 0 do tutaj 4%, to znaczy pilnie wymienić płyn hamulcowy, hamulce nie są bezpieczne. Jeżeli nie będzie świecić 4%, ale te 3, 2, 1, 0 będzie świecić, czyli nie będzie tylko na samej górze świecić, to trzeba i tak wymienić płyn hamulcowy. Jeżeli nie świecą dwie, czyli już na przykład trójka nie świeci, ale się świeci 2, 1, 0, to już jest poprawnie. Teraz tak, odkręcamy tutaj przeciwnie ze wskazówkami.
Po naciśnięciu on się nam się włączy i on po 30 sekundach automatycznie sam się wyłączy lub możemy go samemu wyłączyć. Ale ja nie sprawdzę tutaj, patrzcie. A no chyba, że w taki sposób. Tu takie siteczko trzeba wyjąć chyba. I może teraz tam się uda to jakoś zmierzyć. Tak, otworzyłem, no i co? Włączamy. No i próbujemy. No i co? Nie dosięgnie to tam do tego zbiorniczka. Także jak widzicie, nie do każdego samochodu to jest. W tym wypadku no nie dosięga to tam do tego płynu. Nie wiem, bym musiał stamtąd jakoś strzykawką to wziąć, czy jak. No tu nie sprawdzimy niestety. No już się wyłączył. Widzicie, te po tych 30 sekundach się wyłącza. No, nie ma jak. Nie dociera tam do tych, widzicie, sondy suche. Nie ma jak po prostu tam dotrzeć do tego płynu. W tym samochodzie, jak widzicie, to się nie sprawdzi. No i tu, jak widzicie, mamy już bezpośredni dostęp do płynu hamulcowego. Sprawdzamy, robimy pomiar, zobaczmy. O, <laughs> zobaczcie. Płyn hamulcowy jest pilnie do wymiany. Świecą się wszystkie diody. 3%, czasami ta czwórka tutaj. No jak widzieliście, płyn hamulcowy jest do wymiany w tamtym samochodzie, przynajmniej tak jak pokazuje ten miernik. Ale żeby się upewnić, że dobrze pokazuje ten miernik, zakupiłem taki płyn hamulcowy nowy DOT 4, czyli tak jak tam jest właśnie ten miernik do tego. On tutaj jest mieszalny z innymi płynami, także DOT 4, czyli możemy wymieszać, dolać na dolewkę. No zobaczymy. Oczywiście uważamy, bo płyn hamulcowy jest bardzo żrący. I wlejemy sobie tutaj do tego kubka. Ok, mamy tutaj nalany ten nowy płyn hamulcowy. Mamy czyste elektrody, te sondy pomiarowe włączamy. No i patrzymy. No widzicie? Jest prawidłowo. Nic się nie świeci. I dolejemy troszkę wody. Zobaczcie, już się zapaliła. No, zniknęła teraz. Jeszcze troszkę wody.
Wymieszamy. O, zobaczcie, już jest pomarańczowa. Teraz jeszcze trochę dolejemy. Czekajcie, bo teraz na te sondy wlałem. No i jak widzicie, trochę za dużo już wody wlałem i płyn hamulcowy jest do wymiany. Bo jest po prostu woda w nim i teraz on nam zamarznie przy tam jakiejś minusowej temperaturze. O. <laughs> Także moim zdaniem miernik jak najbardziej na plus. Wiadomo, nie jest to jakieś zaawansowane urządzenie. Jak widzicie, dzięki niemu dowiedziałem się, że muszę wymienić płyn hamulcowy w samochodzie. Także ja dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu. Zapraszam do oglądania innych moich filmów oraz jeżeli pomogłem, czy warto kupić właśnie taki miernik, subskrybowania kanału. Widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki, cześć!